Nie. <laughs> Nie, nie, nie.
Jestem Monia.
Kiedy nowa dziewczyna w klasie się przedstawia, ja.
Mów mi Monia Liza.
Ja coś dla ciebie zagram, mała. Na pewno ci się spodoba. Tak, dostałem propozycję bycia w Team X. Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w Internecie. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj obiecałem wam jedną rzecz, że jak dobijecie pod ostatnim odcinkiem 15 tysięcy łapek, to powiem wam ciekawostkę odnośnie Teamu X. Dobiliście 20. Wiem, że niektórzy z was wbili tylko i wyłącznie, żeby się o tej ciekawostce dowiedzieć. Was zachęcam, żeby obejrzeć ten film do samego końca. No i jeśli się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę. Dzisiaj nie będę prosić, w sumie już nie prosząc, wspominam o tym, więc jakby tak proszę. Powiedzmy, że nie proszę, okej? <laughs> Ale o subskrypcję was poproszę, bo chciałbym dobić do końca tego roku 900 tysięcy. Jesteście w stanie to zrobić, jesteście mocni. Dzisiaj dwa bałwany na odcinku. Wkurza mnie, wiecie, bo on ciągle gwiżdże. Gwiżdże i się cieszy. Dobra, zobaczmy, co pisaliście w komentarzach. Czy ktoś z was domyślił już się, co chcę powiedzieć? Pierwszy komentarz, Amelia Kubicka. Nie mogę z tego początku. A jaki był początek w ogóle? Nie było tematu. Jak widzicie, dalej nie mam neta. Moje filmy są puszczane w 144 pikselach. Może nadejdzie ten piękny dzień, kiedy odzyskam internet, bo w sumie przydałoby się do codziennych filmów. Nie powiem, że nie. Czy tą ciekawostką jest to, że Stu chciał cię wziąć do Team X? Ej ty, XDDDD. Faktycznie, tak jakby go chciał. Żeby nie. Ej, kocham te wasze domysły, jak tutaj to jest przesłodkie. Postaram się jak najkrócej, okej? Tak, dostałem propozycję bycia w Team X. Ja, naczelny debil polskiego internetu. Nie! Tak, nie, w sumie troszkę tak. Powiem wam, że początkowo zainteresował mnie ten temat. Serio. Bo jednak wiecie, hajsik, fame, nie oszukujmy się, no jest to bodziec, który w jakiś sposób motywuje do dalszego działania. Ale mam takie jedno porównanie, jako że jestem ze wsi, porównam to do farmera, okej? To tak jakby farmer dostał nowy, super wypasiony traktor, ale mógłby nim jeździć tylko i wyłącznie tam, gdzie mu pozwolą. Jest to pierwszy z powodów, dlaczego troszeczkę mnie to odrzuciło. Ja jestem pajac, okej, i ja mogę być tym pajacem, ale na swoich zasadach. Żeby wam to troszeczkę przybliżyć, to co nagrywam, to co dla was tworzę, wszystko musi być w 100% ode mnie. Staram się jak mogę być sobą. W sumie z jednej strony jestem sobą, a z drugiej strony się kreuję na debil. Może coś tu się łączyć. <laughs> Druga sprawa. Nie miałem pojęcia, kto będzie w tym teamie. Troszkę już działam w tym biznesie i powiem wam, mam dość duży problem z zaufaniem komukolwiek, tym bardziej w tej branży. Nie mógłbym pisać się na nagrywanie codziennych filmów przez jakiś tam dłuższy okres czasu z osobami, których nie znam. Bo załóżmy, byłby moment, gdzie bym się z kimś nie zgadzał, albo byśmy się pokłócili i wtedy musiałbym na siłę do tej kamery się uśmiechać. To nie dla mnie. I trzeci, najważniejszy powód, mam tutaj przyjaciół, którzy pomogli mi, jak przyjechałem w góry. Obiecałem im pomoc, także tak długo, jak tylko będę mógł, będę z nimi działać. Nagrywając z osobami, które są dla mnie bliskie, czuję się tutaj po prostu zajebiście.
Że tak powiem. Nikt mi nie każe nic robić, działam na swoją rękę i to ja chcę decydować o tym, co jutro wstawię, czy będę robić z siebie debila, czy nie. Wszystko ma iść z serducha. Może będziecie mnie wyzywać. Maciek, miałeś szansę życia. W sensie, no, każdy inaczej to odbiera. Jak spieprzyłem szansę życiową, okej. Trudno. Taki jestem, no. I w sumie mam nadzieję, że moje poglądy się nie zmienią. Zobaczymy. No nie chcę mówić, co będzie jutro, nie? Bo może się wszystko zmienić. Ale na dzień dzisiejszy chcę tu być, nagrywać dla was po swojemu i tyle. Wiem, że teraz ten Team X ma dużo hejtów. Nie ma co się dziwić, bo rzeczywiście poprzednia edycja, no na to zapracowała troszeczkę, tak? Ale mimo wszystko nie wykluczałbym tego nowego teamu i dałbym im drugą szansę. Jak ją spieprzą? Spoko. Nie będę się dziwić, jak ktoś będzie ich hejtował, okej. Czy Team X coś z tego wyniesie? Zobaczymy. Jeśli nie, strzałeczka. Ja osobiście trzymam za nich kciuki i bylebyście nie robili patologii. A propos patologii, zapraszam na mój odcinek. <laughs>
Wiesz, czego mi brakuje? Brakuje mi powiadomień od ciebie, brakuje mi wiadomości od ciebie, brakuje mi telefonów od ciebie.
Nie ma sprawy, już ci powiadomienia zrobię. Łap powiadomienie, jeszcze numer telefonu mi podaj, to wiadomości też będziesz dostawać. O, mamy Team X! Nawet mamy naszą koleżankę od lizania. Dzisiaj nie będziemy nic lizać. A se para nie tańcy, chłop. Niam, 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 niam. <coughs> Jak byliście kiedyś na meczach, czy to piłki nożnej, czy żużlu, czasami są właśnie takie animacje, gdzie czekasz, aż ten ruszający kwadracik dotknie w końcu narożnika, co jest bardzo rzadko spotykane. Tu chyba siądzie, siądzie. Mamy to. <laughs> Smacznego!
Oh no, I hope I don't fall.
Dziewczyna z gitarą. Ja coś dla ciebie zagram, mała. Na pewno ci się spodoba. Fajnego TikToka wstawiła. Weź zagraj tu dla mnie dziś. Yeah.
Czy wiesz, że gdybyś raz dziennie sikał pod prysznicem zamiast w toalecie, to rocznie oszczędziłbyś prawie 2,5 tysiąca litrów wody?
O, warto też zainwestować w nocnik. I po co tu oszczędzać wodę? Bara, bara, bara. Wstawiła 3 dni temu shota z mojego odcinka. Bardzo szanuję takie akcje. Fajnie, że mnie próbujecie na jakichś tam innych social mediach i nawet spore zasięgi.
Spierdzielaj! Spierdzielaj! <laughs> Zapraszam na moje odcinki horrorowe Beatbox plus harmonijka. To jest Divi! Ja z nim kiedyś nagrywałem. Nauczę się spokojnie. Jak się w ogóle harmonikę tak czy tak trzyma? Coś w tym stylu, nie? O, drugi challenge, dobra, musimy teraz zatrzymać chickena. Jest! Co? Ziomek tasakiem obcina włosy. Takiego fryzjera to ino ze świecą szukać. Widzicie do ziomka, on wyciąga tasak. O, bułeczki czy kiełbaska dzisiaj? Nie, nie. Pewnie ustawione, no ale mimo wszystko taka sytuacja w życiu. Miał ktoś z was kiedyś taką sytuację, że podbija do dziewczyny i nagle jakiś fail? Jeżeli obejrzysz to do końca, jutro napiszę do ciebie twoja miłość. No jestem ciekaw. Zostaw plus, żeby się spełniło. <laughs> Co ludzie jeszcze wymyślą, żeby dostać tego opsa? Ludziska, jak zostawicie subskrypcję na moim kanale, to jutro pod wasz dom przyjdzie 10 przesłodkich kociaczków. Mhm. A co, nie wierzycie mi? No zostaw suba, to zobaczysz. Nie, ja w to nie wierzę.
A ty co? Do spania.
Dobra, dobra. Ale jest dopiero 6 nad ranem, czemu ja muszę się kłaść spać?
Nie TikToki przeglądasz.
Dobra, dobra. Czarek Oficjal, to jest ten z Teamu X teraz, nie? Nie. <laughs> Nie, nie, nie. TikTok powinien założyć kategorię dla dziewczyn, dla chłopaków. Ja się naprawdę nieswojo czuję, jak jakiś chłop zaczyna patrzeć perfidnie na mnie. Jeszcze się uśmiechać tak. 21 sekund fart. No nie gadaj. Czemu ktoś nagrywa swoje bąki? Znaczy, nagrywać to jeszcze inna sprawa, bo może i mi się zdarzyło, ale wstawiać je publicznie tak po prostu, sam bąk. Jeśli chcecie posłuchać tego typu dźwięku, o, i to już można słuchać. Podobny dźwięk, ale to już taki chyba po grochówie solidnej, co? Nie! <laughs> Nie, dobra, stop.
Jestem Monia.
Kiedy nowa dziewczyna w klasie się przedstawia, ja.
Mów mi Monia Liza.
To jest Nitro. <laughs> Człowiek jest mistrzem ogólnie, nie? Ten to ma dopiero śmiech. <laughs>
I do to get it through to you? I'ma kill you. Lyrics coming in.
Jestem mistrzem w tę grę! Nawet impossible pauzę robię. Ej, ale to jest chyba tak, że jak się dwa razy szybko kliknie, to on lajka dostanie, nie? Zobaczmy. A, to dlatego takie wstawiacie. A ja to zrobiłem bez lajka i jeszcze zobaczcie, działa sićku.
I co tak się patrzysz, kurwa, na mnie, jakbym ci cukierka obiecał, co?
<laughs> No, serduszko za choinkę się należy.
Dobrze, tylko tam wydaje mi się, że S brakuje. A będzie tak. Archeminiviri Łokotocze Rempempe Czewiczakowski.
Kolejny challenge. Archeminiviri Łokoto Czerepepenczewiczakowski.
A że ja? Dobrze.
A, z tym już będę miał problem, bo zawsze mam problem z S, S, H.
W czasie suszy szosa się suszy.
W czasie suszy sosza się... <laughs> Nie, to nie ma szans, mówię wam z góry. W czasie suszy sosza się suszy. W czasie suszy sosza się suszy. W czasie suszy szosa się suszy. <laughs> Ciekawe, o co chodzi w tym TikToku. Co? Dostanę łapeczkę? To jest jakaś masakra. Dobra, także to by było na tyle z tego odcineczka. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Bałwanek się pożegna. Piszecie mi tyle imion dla niego, ale moim zdaniem on musi być bezimienny. Albo Stachu Jones. Chłopa prasą. Także zostawcie subskrypcję na kanale, no i do tego możecie wbić na Instagrama. A ja wam jeszcze raz dziękuję. Fajnie, że obejrzeliście ten film do końca. Jestem ciekaw, co sądzicie o mojej decyzji co do Teamu X. Możecie też się podzielić tym w komentarzu. Ja zdupcam w chałupę, mimo że jestem już w chałupie i widzimy się już dzisiaj? Może dzisiaj. Trzymajcie się. Bless.
I ain't feel the same. Get a grip on life. Several days I ain't feel the same.